Uczestnik marszu. Pan Stanisław Wyżycki, historyk, regionalista, autor bardzo wielu publikacji poświęconych dziejom polskiego ruchu niepodległościowego w Kielcach i na Kielecczyźnie. Pan Mirosław Zganiacz, oboźny marszu, wielokrotny uczestnik marszu, były chorąży Wojska Polskiego, jedna z najbardziej dla organizacji marszu i jego przebiegu zasłużonych osób. Bardzo prosimy pana dyrektora o parę słów. Odznaczonych proszę o wstąpienie do szyku.
Pani prezydentowo, panie komendancie, czcigodni goście, a przede wszystkim uczestnicy marszu szlakiem Kadrówki. Mamy orła białego, szumiącego nad głowami. Mamy tysiące powodów, którymi serca nasze cieszyć możemy. Lecz uderzmy się w piersi. Czy mamy dość wewnętrznej siły? Czy dość tej potęgi duszy? Czy mamy dość tej potęgi materialnej, aby wytrzymać jeszcze próby, które nas czekają? Na to pytanie marszałka Józefa Piłsudskiego wy odpowiadacie: tak, mamy. Tak, mamy.